Kto z Was ma internetowe konto pacjenta i dedykowaną do tego aplikację? Mam nadzieję, że większość z Was i że z tego regularnie korzystacie. Ja nie wiem, jak do tego doszło, że ja dopiero dzisiaj dowiedziałam się, że w tej aplikacji jest taka zakładka jak profilaktyka. Nie, nie wiem. Ale zostańcie ze mną do końca, powiem Wam, co dzisiaj tam odkryłam i z czego możecie sobie za darmo skorzystać. Postaram się szybko, słuchajcie, postaram się dzisiaj streścić. Pierwsza rzecz, to pewnie odkryłam to dlatego, że dostałam powiadomienie, że mogę skorzystać z nowego programu, który się pojawił, Moje Zdrowie. Jest to program dedykowany dla osób powyżej dwudziestego roku życia i polega na tym, że przez aplikację albo w swojej placówce P O Z wypełniacie krótką ankietę dotyczącą swoich przyzwyczajeń, swojego aktualnego stanu zdrowia, ewentualnie predyspozycji do występowania chorób onkologicznych i na podstawie tej ankiety Wasz lekarz prowadzący P O Z zleca dla Was odpowiednie badania profilaktyczne. Po wypełnieniu tej ankiety, czy przez aplikację, czy złożonej w placówce, placówka ma trzydzieści dni na skontaktowanie się z Wami, poinformowanie Was o badaniach, które zostały dla Was zlecone. E, przychodzicie na te badania, robicie i potem macie konsultację z lekarzem, e, który będzie z Wami omawiał te wyniki. No coś wspaniałego. E, w końcu program, z którego ja mogę skorzystać, bo do tej pory były takie czterdzieści plus, pięćdziesiąt plus, a teraz jest też program dla mnie, także zachęcam Was do tego, żebyście uzupełnili ankietę. Mi to zajęło dwie minuty. E, możecie sobie w międzyczasie, jak mówiłam, pooglądać tam screeny, jak wygląda, e, przeprowadzenie tej ankiety, jakie są pytania. Mm, no bardzo proste, e, czekacie tylko na kontakt ze strony P O Z-u, idziecie, robicie badania, konsultacja, cudownie. Kolejna rzecz, e, udostępniłam swojej aplikacji, e, dostęp do moich kroków dziennych. No, lubię takie gadżety, słuchajcie, jakieś takie nowinki. I kolejna rzecz, którą odkryłam, ośmiotygodniowy program profilaktyczno-treningowy. E, to jest program, nie spodziewajcie się tutaj, że to jest jakiś bardzo personalizowany i że dostaniecie taki dokładny plan treningowy dla siebie. Natomiast odpowiadacie tutaj na, e, kilka pytań związanych z Waszą aktywnością fizyczną. Odpowiadacie na pytania, mm, na przykład dotyczące tego, czy w ostatnim czasie nie pojawiał się ból w klatce piersiowej w trakcie wysiłku. E, możecie sobie w trakcie tego, jak mówię, mniej więcej też oglądać, jak wyglądają te pytania. E, na koniec jest dla Was rozpisany, no nazwijmy to plan treningowy, ale to są po prostu dni i godziny. Możecie ustawić, żeby aplikacja przypominała Wam o wykonaniu treningu w danym dniu. Wpisujecie swoją masę ciała, wpisujecie obwód w talii. Następna rzecz to jest taka zakładka wynik Twojego testu wydolnościowego i tutaj możecie skorzystać z testu, który proponuje aplikacja, wpisać wynik. Później ten test będziecie powtarzali sobie po tych ośmiu tygodniach, tak samo jak pomiar masy ciała i obwód w talii. No bardzo fajne. Nie jest to, słuchajcie, jakieś takie bogate technologicznie i właśnie mocno, e, personalizowane, ale zawsze coś.